Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Yy, dzisiaj z Minecrafta. Jest ze mną Mikusian.
Ma elo, elo, trzy dwa zero.
No jest ze mną Paweł.
Sima, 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 sima.
Yy, dawno odcinka nie było i jeszcze nie zapomnieliśmy o tym specjalu.
Tak.
Więc no dzisiaj taki specjal mały. Yy, no.
No.
Ogólnie to jest wyspa sezon szósty. Były, było pięć sezonów poza odcinkami.
Ale no. Yy, więc wszystko od zera zdobywamy.
Ale to jest...
Nie, nie używamy z komendy ry, ach. Z rynku nie używamy. Musimy wszystko sami. Enchant i wszystko.
Dokładnie. Ja mam już tego y, kamień, bo znalazłem gdzieś.
Ale tam. Ej, tam coś jest.
Tam jest drewno, ale możesz podbierać.
Dobra, Paweł może azbest zbierać. Ja idę jako górnik. Tylko nie mam kilofa.
I dalej, zobaczcie, działeczka jakaś czyjaś.
No właśnie, działko.
Może będzie...
Bierzcie drewno i ja wam zrobię tego, kamienne rzeczy.
A to ja tu byłam, tu jest jedzenie. Akurat. Ja tu byłem.
No to stąd idziemy, stąd idziemy. Bo
Tu jest...
Czemu?
używanie innych działek jest nielegalne.
No. To jest jedn... to jest zasada ogółem.
Czemu? A mogę wziąć itemy ze skrzynki w tym, jak to.
Nie. Nie.
Nie.
Ale tam jest
Jeśli
Nie.
jedno jabłko.
znajdziesz coś, co jest odległe i nie jest to na twojej działce na przykład, albo yy, garbiska, to możesz wziąć.
To nie jest na działce garkuliska.
Inaczej nie można.
Na niczyjej.
Mam drewno.
Dobra, to chodź ty z, y, z tym drewnem, ja ci zrobię kilo.
Ja mam łódkę, ja mam łódkę.
Oho, dobra, pierwszy transport.
Bardzo fajnie.
Szybko się rozwinęliśmy.
Yy, właśnie.
Mam pięć, y, mam pięć dębowych pieni z tamtej łódki, z tej łódki, o właśnie. Trzy dębowe deski, cztery sadzonki dębu y, i sześć y, truć, nie, y, trzcina.
Dobra, Paweł. Wszyscy wiemy, o co chodzi.
Dobra, daj te drewno.
Dobra, czekaj, płynę. Bardziej. No, płynę.
Jabłko, bo, jest, bo ja mam tylko cztery serduszka i pół.
No tu...
No to było się zregenerować przed tym.
No właśnie. Przed zaczęciem odcinka mogło się zregenerować.
Ale możesz się...
Taki specjal na dziesięć subów teraz latuje. Tak trochę mamy utrudnień, nie? I też przepraszam was bardzo, widzowie, że nie było tak odcinków długo, no po prostu lekkie problemy techniczne były.
Dokładnie. Wcale to nie jest tak, że nie chciało nam się nagrywać.
<laughs> Nie wcale. Nie no, yy, naprawdę to były problemy techniczne.
No, zobaczymy, co będzie poza odcinkiem.
<laughs>
Dobra, chodźcie wszyscy, to wam dam siekierkę kamienną i kilofy.
Okej, ale wyspę znalazłem.
Uhuhu, cholipcia. Robimy skrzynkę szefa.
Tam jest szybki, tam jest du duża, duże, tam możemy zbierać drewno, surowce i tak dalej i tak dalej.
To jest skrzynka.
Dobra, dzięki. Nara.
No ty! Bla, bla, bla.
O, oczywiście mam laga.
Potrzebuję więcej drewna.
Też z Pokemonów nie było dawno odcinków, ale no postaramy się robić z Pokemonów odcinki, nie?
Musimy zebrać na początek jedzenie jeszcze.
E, tak, ja wam mogę w sumie krowę przyprowadzić. Dobra, Mikusia będzie miał dużo drewna teraz.
Paweł, nigdy ci tego nie mówiłem, ale teraz cię zabiję.
A.
Ej, mam dwa dolary.
Dzięki.
Dobra, siema, Artix.
No, mam lagi i mnie cofa. No.
Siema. Dobra, musimy się wyposażyć na początek.
Nie najlepiej to jeszcze chyba wkopię.
Uwaga, widzowie, może będzie cała seria z sezonu yy, yy, tego. A, ja zapomniałem, że to się zawala te drewno.
Dobra, ja sobie to użyję.
Yy, z sezonu yy, wyspy. Może będzie cała ta seria.
E, z Pokemonów też musimy nagrać parę odcinków, nie?
Kol...
No. Musisz zrobić play, play listę z tych,
Ja mam...
Z czego?
yy, z wyspy.
Wiem, wiem, wiem. Co dostanę za miedź?
Co? Za miedź?
Co dostanę?
Nie wiem. Miedź nam się chyba nie przyda.
A mam... Mam węgiel.
No to węgiel nam się przyda. No właśnie. Będę musiał wam dawać, jak na każdym sezonie wyspy, dożywienie. A więc muszę iść po azbest.
Ty musisz nam dawać dożywienie, my dla ciebie pracujemy chyba.
No. Ja najpierw, ja najpierw zbieram drewno, potem będę zbierał drewno i kamień.
Oj, oj, oj. Złoto mam, ale nie mam kilofa. Żelazo!
Za żelazo dos- możesz dostać duże wynagrodzenie.
Mam żelazo i to dwa. Dwa żelaza mam.
Gdzie są łódki nasze?
<gasps> Kolejne żelazo. A, kolejne żelazko.
Dobra, ja płynę sobie do bazy naszej, a dokładniej do naszej wyspy.
Dobra, jestem w naszej bazie. Trzyma.
Masz łódkę?
Bom. Masz to, masz to, masz to, masz to, masz to.
Oho, dziękuję bardzo. No to mogę się zabrać za robienie. Tak.
A i jeszcze masz to. I to. I to. I to.
Będziesz musiał dostać duże wynagrodzenie, którego nie mam jak ci dać. Więc sobie dużo poczekasz. Dobra, muszę zacząć tracić nasze rzeczy. Yy, muszę. Dobra, wiesz za co możesz się zabrać?
No.
Azbest.
No właśnie to robię. Ojej, ginę.
Bo na razie to nie mamy co jeść nawet. Ja mam jedno jabłko.
No zbieram ci tyle azbestu, że ty chłopie będziesz tego. Po nocach o nich śnić będziesz.
Jakby co, to nic nie robimy na wyspie poza odcinkiem.
Dobra, dobra, to taka mała zasada.
Serio? Dobra.
Można co najwyżej wejść na wyspę i popatrzeć, jak ona gównianie wygląda.
<laughs> Z przyszłości będzie no. W przyszłości będzie inaczej.
Dobra, zrobię tego na początek jeszcze żelazny kilof i siekierę.
Będziesz chciał teraz dostawę azbestu?
Tak, tak. Dobra, musimy ewidentnie zrobić to.
Dobra, czekaj, płynij. E, tak więc tak, może jeszcze jutro e, wleci odcinek z Pokemonów.
Będzie wyspa i będzie wyspa na pewno.
I będzie, no wyspę to na, na zapas nagramy.
Masz i idziesz kopać teraz y, dirta. Dziękuję bardzo.
Tyle chciałeś.
No. Idź kopać y, dirta.
Spoko. Dobra widzowie, ja zrobię cięcie, nie będę was tu zanudzać tym kopaniem. Także widzimy się potem. Dobra. Ty się po tych Tatrach tam wspinasz, ja mam dwadzieścia pięć żelaza i sześćdziesiąt trzy ziemi.
Oho. No to potężnie. A ja mam trzy pszenice, siedem marchewek, cztery ziemniaki.
Ja tu tylko czekam na ciebie, nie?
I pięć nasion pszenicy.
Ja tu na ciebie tylko czekam.
Chłopie, jak ja się wywalę, to będzie problem. O, ktoś zrobił dzień.
Gramy na serwerze.
Dokładnie. Jest nawet widać, jeśli masz włączone S D.
Eee, nie.
No salę.
Nie.
Ej, chyba typa widziałem.
Dobra, powiększę nam tu trochę wyspę.
Ja chłopom rozwalam działkę i zabieram rzeczy, które nam się przydadzą. Bo chłop jest takim debilem, że chłop jest debilem po prostu.
Ale nie można chyba używać działek, których jakby tego.
Największym debilem.
Nie, nie można używać działek, które są nasze.
A.
Nie, w końcu! Jagódki!
Dobra, ja to czekam na ciebie. No co widzowie, nie będę was zanudzać tym czekaniem na Mikusiama oczywiście. Dobra widzowie, yy, ogółem yy, trochę nakopałem, znalazłem diaksy. To dziewiętnaście aż.
Za które chłop dostanie duże wynagrodzenie.
Yy, tak, i najlepsze jest to, że teraz ak- aktualnie, yy, tak dla ciekawości, ile mi to zajmie, żeby znaleźć diamenty? Yy, bo... no. Yy, bo nie używałem teraz gammy.
Dobra, Mikołaj.
Dobra.
Dobra, gdzie jesteś, bo tu czekam na ciebie.
Czekaj, jakąś niedźwiedzia polarnego zabijam.
Azbest się tu przepala.
Pomocy, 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 help, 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 help.
O, cześć, Paweł.
Pomocy, twoja stara lubi cię.
Takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, coś.
A ja zobacz, a ja zobacz, a ja zobacz, a ja zobacz, patrz.
Takie coś.
Takie, Paweł, patrz. Takie coś, takie coś,
No fajne, fajne.
No nie no, serio nikt mi nie pomoże?
takie coś, takie coś. I no. A to jest chyba ono.
Panie, że ja zaraz umrę z głodu.
No to się teleportuj na wyspę.
Nie mam te pytam.
Działka, dom, no bo się tepnij do mnie.
Nie można się... Ale dobra. Tym razem zrobię wyjątek. Ja nie mam jedzenia.
Tepnąłeś się?
Tak.
Mikołaj, to są łupy, które znalazłem. To to jest wszystko, co znalazłem.
Czekaj, na początek. No tak. Musimy zrobić drugą skrzynkę szefa.
A masz drewno?
Ja mam.
Czekaj, nie to, nie to, nie to.
A, i mam to.
To i mam to.
Mam to.
Paweł,
Weź nie
Patrz.
przestaniesz.
buduj tego.
Nie buduj tego, bo nie będzie z tobą nagrywać.
No właśnie.
Całe drewno zmarnować na skrzynki.
Mam to też. Oj, mam obraz.
Dobra, ja sobie wezmę azbest i go zjem trochę. Mam trzy serca i praktycznie zero głodu, ale teraz się nie boję.
Dobra, e, ja tak, ja to znalazłem.
Mogę iść.
Mikusiam.
Dobra? Czekaj. Czekaj. Się to nie mieści. Człowiek, co ty masz?
Łowię ryby. Ryby, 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 ryby.
Paweł w końcu znalazł coś pożytecznego.
Co?
Paweł, w końcu znalazłeś coś pożytecznego.
Mikołaj, mogę kopać?
Widziałeś diamenty, ile znalazłem?
A ja znalazłem w takie dwadzieścia sześć żelazo.
A ja dziewiętnaście diamentów. Może jakiś lepszy kilo, bo ten mi się już trochę kończy, bo mam dwadzieścia jeden użyć. To dla mnie?
I gdzie macie moje żelazo? Znaczy drewno. Tutaj jest moje drewno.
Patrz, złowił! Patrzcie, co żem złowił! Morska fortuna trzy, niezniszczalność trzy.
O, dawaj.
To git.
Nie.
No to daj szybkiemu jakąś wędkę, to on też będzie łowić.
A ty?
Będziemy mieli lepsze jedzenie.
No właśnie.
Dobra.
O, kilo. Mam seta, chłopie.
No dobra. Paweł też miał dobre łupy.
A ja mam takiego fajnego kejwika.
O, to idealnie dla mnie.
No to szybkiej cię z- tam tepnę. Bo też tam będę iść, bo tam buduję też potężny las. Ło!
Mm, dobra, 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 dobra.
Najpierw...
Dobra, widzowie, to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. Ja was żegnam. No i, no i,
Zostawiajcie.
Dobra.
nara.